No, nasza niunia tutaj stoi. Niunia. Widzę jeszcze. Wszystko jest przygotowane. Fanciochy w środku. Ty, ty, ty. Wycenę ci już przygotował. W euro. Siemano.
Siema Marecki, miło Cię widać, fajnie, że jesteś.
Cześć. Ciebie. Ciebie również. Witamy dzisiaj wszystkich. Jesteśmy w firmie Airsport. Odbieramy naszego miniaka, którego Radziu yy, przygotował nam w dużym stopniu. Yy, więc Radziu, może opowiedz, co tutaj yy, jest zrobione i co jeszcze mamy do zrobienia.
Tak jest, to opowiemy i od razu automatycznie będzie odbiór. Dobrze, tutaj mamy pewne elementy, które już sobie sam zainstalujesz. Mianowicie mamy drążki, w sensie wahacze tylne, które są regulowane. To jest cały zestaw, plus kambery do amortyzatorów, które, które Ci wyślemy po plombowaniu przez, przez delegata technicznego.
Mhm.
Tam one są, możemy nawet później pokazać. Tu mamy nabę do kierownicy.
Nawę.
Tu mamy część wiązki elektrycznej do silnika i do akumulatora.
To rozumiem, będziemy montować po włożeniu motoru, tak?
Tak jest, to będzie zamontowane po włożeniu motoru. Co tutaj mamy? Bo już nie pamiętam pudełeczka, ale zaraz otworzymy, to już będę wiedział.
Wydech, tłumik.
Tak, tu mamy tłumik, ten, który będzie regulaminowy. Już, już, już pokazujemy tłumiczek, proszę bardzo. Mamy mały, leciutki tłumiczek, bo ten oryginalny, w sumie to nie dodaje mocy, tak, bo to też warto powiedzieć, ale daje nam mniejszą masę z tyłu, gdzie, gdzie ta masa jest kluczowa przy pokonywaniu zakrętu, czyli za tylną osią nie chcemy mieć, jak, jak najmniej chcemy mieć tej wagi, żeby, żeby, ten, żeby ten tył się nie odklejał. Mamy tutaj katalizator, który też mamy regulaminowy.
Okej.
Mamy siatkę, maskę, którą sobie wkleisz po, po polakierowaniu.
Tak.
Mamy lakier, który jest wylakierowany cały, całe wnętrze.
Tutaj widzę z Powerflexa już jakiś element, pewnie do poduszki.
Tak, tu jest jeden, jeden element, jeszcze czekamy na resztę do, do utwardzenia, mocowania silnika, tak? Czyli żeby motor nam się nie, nie bujał, to yy, utwardzamy to zawieszenie silnika, to włożymy z powrotem, linki hamulca, yy, układ paliwowy i te końcówki przewodów hamulcowych, to co rozmawialiśmy, musisz zdemontować zawieszenie, przykręcić z jednej strony do zacisku, to jest tył.
Mhm. Powiedz mi, tak, ale linki tak będziemy zakładać nowe, więc widzę, nie montowałeś. Tak. Dobra, ale to są przód czy to jest tył?
Tak, tył, dlatego, że tył musisz przykręcić najpierw do zacisku, bo nie jest obrotowa końcówka, jest, jest stała, czyli wkręcasz, rozumiesz, o co chodzi, wkręcisz i dopiero później tu będziesz miał obrotową.
Okej. Dobra. No. A dopiero później to... Właśnie miałem pytać, bo, bo przody też są osobno zrobione yy, krótkie, ale, ale też są jako krótki i reszta nie jest, nie jest dzielony.
Przody są podpięte. Tak, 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 tak. Też ten jest, jest dzielony, jest dzielony.
Jest dzielony. Właśnie o to.
Tylko tam mogliśmy to zrobić, tutaj nie, no bo będziesz zdejmował jeszcze belkę, więc, yy, więc nie, bez sensu byłoby to robić.
Tak. Tak, będziemy ściągać belkę, bo będzie montaż wszystkich tulei poliuretanowych. Dodatkowo będziemy odświeżać yy, wózek przedni, wózek tylny. Yy, zamontujemy nowe wahacze. W ogóle przywiozłem Ci wahacze.
Dobrze, do przedłużenia.
Do, tak, nie wiem jeszcze, musisz mi wytłumaczyć, na czym ten zabieg polega, bo yy, nie wiem.
No i rewelacja.
I kupiłem już, yy, według zaleceń, kupiłem jarzma yy, do hamulców przednich, bo tak jak mówiłeś, będziemy montować większe tarcze.
Tak, możemy, nawet mogę Ci pokazać. Zobacz, tutaj jest zainstalowany taki set. <clears throat> Zacisk hamulcowy przy tym joterze jest blisko, ale nie tak blisko, żeby coś się wydarzyło.
Czyli tam nic nie, nic nie trzeba podszlifowywać.
Nic się tam nie dzieje. Jest duża tarcza i jest ten duży klocek tutaj zainstalowany. Dla porównania, zobacz sobie u Ciebie. Co prawda przez felgę aż tak bardzo nie widać, chyba że przejdziemy do tamtej felgi, do tamtego jotera, to tutaj mamy standardowy e, układ hamulcowy. Widzisz, jest dużo mniejsza tarcza, zacisk już jest bardziej oddalony od felgi, co, co jakby pokazuje różnicę w średnicy.
No. A nie pytałem się ciebie, yy, bo zacisk jest ten sam, a klocek też jest ten sam, czy tam klocek jest większy?
Nie, klocek jest większy. Właśnie cały, cała zabawa polega na tym, że to jest dużo większa powierzchnia klocka i tarczy.
Okej, dobra, bo właśnie zastanawiałem się, właśnie zastanawiałem się, bo zastosowaliśmy zacisk ten sam i zastanawiałem się w kwestii klocka, czy on idzie, yy, będzie większy.
Producent zrobił zacisk na zapas, bo zrobił do eski, więc jakby tutaj tu jest taki wybieg do przodu trochę przez producenta i my to wykorzystaliśmy.
No dobra, dobra, no to jakby
No dobrze, więc co? Przechodzimy na przód.
maska, no jest
Maska. Maskę mamy w naszym pucharze, mamy lekką.
jeszcze świeże,
Odelżyliśmy, albo zamarzło.
jeszcze się, o, coś.
Mogło zamarznąć, wiesz?
Dobra, jest.
Mamy, mamy lekką maskę, więc tu sobie tylko ją wykończysz. Albo gumeczką, albo, albo silikonikiem.
Dobra.
Tu sobie podszlifuj ten klej, bo ona była dwuwarstwowa, oderzyliśmy ją jeszcze. Chodzi o to, żeby ona tu była bardziej właśnie elastyczna. O to nam chodziło, żebyśmy uzyskali tą elastyczność, bo zawsze przy jakimś kontakcie ona nie pęka, nie puchnie, po prostu odkształci się z powrotem, wróci na swoje miejsce.
Ten grill to jest element maski?
E, tylko ten część, ta listwa. To nie jest listwa, tylko to jest element maski pomalowany na czarno, wygląda jak grill.
To jest to, tak jakby.
To jest to, widzisz? To malujesz na czarno.
Dobra, czyli grill zostaje tutaj w dolnej części na stałe.
Tak, dokładnie tak.
A wiesz dlaczego zapytałem? Bo zapytałem, czy to muszę <laughs> wykańczać, czy, czy będzie przykryte, no ale w związku z tym, że będzie...
Nie, nie, no musisz troszkę wykończyć albo <laughs> zostawić, pomalujesz na czarno, nie będzie widać.
No, trochę nie po mojemu, no ale...
Ta instalacja już jest częściowo, widzisz, przerobiona.
Okej.
Akumulator mam ten lekki już dla Ciebie.
Tak.
O, tu jest, więc jeszcze końcówki i później dam Ci do tego.
Samo zamocowanie akumulatora to jest zwykły pas, czy coś innego?
Jest, jest oryginalne mocowanie, tylko płytkę trzeba troszeczkę przerobić, ale ogólnie jest na oryginalnym mocowaniu akumulator.
Powiedz mi jeszcze, po tych zmianach wyrzuciliśmy A B S i teraz to, to, to co widzę, to jest ta, ta zaślepka.
Tak, to jest zaślepka z samego modułu, bo sam moduł będzie, będzie aktywny, będzie odczytywał prędkość, więc będziesz miał prędkość na, na, na zegarach.
Mhm. Jak, jak to mocujemy?
To mocujemy, jak wszystko będzie zainstalowane, to do, do tej skrzyneczki możemy to przymocować w ten sposób na nawet bzyki.
Okej.
O tak. I to będzie ładnie wszystko sztywno siedzieć. Po prostu jak już to wszystko będzie na swoim miejscu, to zobaczysz, że będziesz miał też mocowanie na skrzyni biegów, skrzynki i reszty. To jest taka kuweta, która się do tego wszystkiego mocuje.
Mhm. Ten układ chłodzenia, ten układ chłodzenia hamulców przednich.
To jest jeszcze chyba u nas na hali, jest na stole, bo z tego co widzę, że jeszcze tutaj nie jest włożone. Tak, to Ci przekażę. Mocowania foteli są, no kierownicę masz oryginalną, deska jest.
Nie, kierownica już...
A, no i to co rozmawialiśmy, czyli zegar demontujesz, przyczepiasz go pod rury, jakby pod deską, on musi być, a podpinasz się pod kan swoim wyświetlaczem.
Aha. Tak. Tak. Dobrze. A, y, czyli to walimy, to chowamy pod spód i tutaj możemy sobie zamontować wtedy ten wyświetlacz, który tam...
Tak. Tak. Mocowania do wyświetlacza pod EcuMastera to ja mam, ale no pod to, co ty masz, to nie mam.
Ale to może być... A, a pokażesz mi to tylko jak ten, bo zobaczymy, czy zaadoptujemy to, czy będę musiał coś customowego zrobić, bo jakby no...
Tak, pokażę ci, oczywiście.
Miałem to przywieźć, zapomniałem, chciałem ci to pokazać, bo wygląda to...
Mhm. Wyłącznik prądu. Pamiętaj, że jeszcze musisz sobie podłączyć, bo tutaj jest ta klamka.
Tak, tak, wysłałeś mi zdjęcia, więc już wiem gdzie. Tylko tą, jak zamontujemy tą,
Dokładnie tu, no.
to podszybie, to wtedy ten wyłącznik się...
Zestaw naklejek jest, także pamiętaj, że trzeba to regulaminowo okleić.
Yy, wspawane są mocowania do pasów, także jest wzmocnione. Są nakrętki duże po, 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 po...
Belkę ci przywiozłem.
O, belkę dobrze, cudownie, belkę mi przywiozłeś, także to wszystko już masz gotowe, że tak powiem, wkładasz motor, podpinasz elektrykę i jedziesz.
Yy... Dobra, widzę, łapacz już jest. Yy...
Tak, jest, tylko jeszcze rura i...
Bo tą siatkę, co mi dałeś, to mi dałeś tutaj do tego, do halogenu.
Tak, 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 tak.
A tam też mogę sobie siatkę wkleić.
Możesz. Jak najbardziej.
Okej. Okay. Jeżeli chodzi o płyn hamulcowy, to, to jest też dowolna kwestia, jaki lejemy, czy...
Tak, no my raczej preferujemy tego Motula sześćset sześćdziesiąt, bo one działają dobrze.
Okej.
Teraz przy tym dużym zacisku jakby to, to nie, w ogóle nie powinno być żadnego problemu. Ale z płynem nigdy nie było problemu. Jedyny jaki był problem, to z wciskającym się klockiem, czyli tłoczysko było wciskane z reguły po babajadze. I do szatana troszeczkę wciskał i było lekkie uderzenie i dopiero zasadnicze hamowanie. Bo po, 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 potrafił wpaść pedał, a zwłaszcza jak już łożysko było trochę wyluzowane. To wtedy była taka sytuacja.
No,
Naklejka przyklejona.
widzisz, bo ta, tam w, w ofercie mają cały zestaw, tam jest bardzo dużo tych elementów, nawet możemy jakoś to zweryfikować. To ja nie mam potrzeby kupowania całego zestawu, bo tak naprawdę, w, jeżeli chodzi o te, o tuleje, bo tak, te rozumiem, tam już fabrycznie będą, e, nie widziałem tych wahaczy, ale tam już będą, tam będą te uni, unibole, tak czy?
Tak, tam masz, tam masz, tam masz sztywne, no, no nie są unibole, tam też jest na, yy, na twardej, na twardym tworzywie zrobione, zmontowane, ale obawiam się, że z Strongflexa będziesz musiał kupić cały zestaw, ponieważ oni nie rozdzielą ci tych czterech sztuk, one ci po prostu zostaną.
No. No. Aha, no dobra. No.
W tych drążkach wymienisz, ale tu już jakby nie ma potrzeby, tak? No chyba że wymień sobie tu i będziesz miał zapasowy na zapas. O, tak zrób sobie. Bo ten drążek i ten to jest ten sam.
No tak, bo ja zamówiłem cztery, nie?
Bo to jest, no, bo te, to są nakładki, które przykładasz sobie na ten i ten jest dokładnie tym samym wahaczem.
Ja, ja zamówiłem cztery, później ty powiedziałeś, że właśnie tutaj będą te regulowane yy, i ten, i jakby yy, czy po lakierowaniu yy, tam mogę sobie zrobić, jak jest taka, czy jest w ogóle potrzeba robienia jakiejś konserwacji takiej zabezpieczenia, czy, czy nie?
No. Jeżeli zobaczysz gdzieś takie miejsca, które są wrażliwe, no już gdzieś masz tam podtarty ten lakier, no to tak, oczywiście, to sobie zabezpiecz. Natomiast y, ogólnie rzecz biorąc, no to wszystko zależy od sytuacji na torze. No jak on gdzieś ci się wpakuje w żwir, to i tak będziesz musiał po tym wszystkim jeszcze raz to wszystko robić na bieżąco. Sezon letni nie jest tak wymagający.
Takie te później się czymś zaślepie?
To są to, to jest zaślepione, to już u Ciebie jest zaślepione.
Aha.
To jest w fazie produkcji, my wyjmujemy wszystkie zaślepki, bo do lakieru nie chcemy lakierować zaślepek. Tak jak widzisz tutaj, zaślepki wszystkie były wyjęte i Paweł od nowa te zaślepki, widzisz, po lakierze już włożył. To wszystko było powyjmowane.
No.
Widzisz, te wszystkie otwory, to, to, to było wolne od zaślepek, a po lakierze dopiero jakby włożył z powrotem. Dlatego u Ciebie, jak nie będzie na przykład zaślepki, to będzie folia srebrna regulaminowa Przyklejona i polakierowana. Ale to jest srebrna folia. Taka zgodna z regulaminem. Albo oryginalna zaślepka, tak?
Tutaj co idzie? Aha, bo to jest...
Mocowanie pasów.
A bo to wy już spawujecie, tak?
Tak. To jest mocowanie pasów. No i y, oczywiście takie rzeczy są malowane przez nas, tak? No bo to jest przepalone od, od, od klatki.
Tak, bo to jest od klatki. No to, to, to nawet tam gdzieś widziałem.
No.
No.
Natomiast, natomiast on ma już tu dużo, zobacz, tu jest na przykład bardzo dużo zabezpieczenia. My tego nie zdejmujemy, bo to nie ma sensu. Więc jakby tutaj nie ma co poprawiać, no też nie ma, każdy litr lakieru, no to jest kilogram, no. To nawet nie litr, tylko w kilogramach się. No to jest kilogram, no dodawanie zbyt dużo zabezpieczenia spowoduje to, że dodajesz mu masy.
Też jest bez sensu.
Więc tak ostrożnie z tym zabezpieczeniem. Też nie ma sensu oczywiście zostawiać blachy, bo ci będzie korodować, ale też przesadzić z zabezpieczeniem nie można. Jeżeli mu, mamy mówić o, o samochodzie, który ma być regulaminowo wagowo, a nie, nie przeważony.
Wózek y, odświeżam, daję do, do piaskowania i lakieru, bo
Dokładnie. Jeżeli zobaczysz, że jest korozja duża, no to nie ma sensu, to lepiej kupić drugi.
nie jest tani ten wózek.
Eee, chodzi o sztywność jego.
Aha, okej, dobra.
No nie może stracić na sztywności. Więc no, to też chodzi o bezpieczeństwo. No nie może mu zacząć pękać. Widziałem jeszcze taki wózek, który pękał.
A ty, ko- a, a ty kojarzysz tak z rynku wtórnego, jaka jest taka realna kwota, którą można zapłacić za, bo, ce, bo ceny są bardzo rozbieżne, nie?
sześćset. No sześćset do tysiąca to już naprawdę musi być igła. Około tysiąca. Ale jeżeli to jest powierzchowne, tak jak tutaj to jest powierzchowne rdza, tak? To to jak najbardziej tak.
Mi się wydaje, nie wiem, czy kojarzysz, ale mi się wydaje, że w tej części u mnie jest taki dość mocno skorodowany. To tu.
No, no to jest newralgiczny punkt. Tu, tu, tu nie może być korozji. W tym miejscu.
Okej.
To jest element, który najwięcej przenosi tu siły i tu, tu pęka, w razie czego.
Dobra.
Te elementy, tak jak ta blacha, to nie jest jeszcze taka tragedia, natomiast te miejsce to musi być zdrowe. Więc jeszcze chwilkę mamy.
Do marca musimy okleić auto. A dlaczego? Gabi, dlaczego?
Bo Fabian ma urodziny, ale musisz to powtórzyć, bo ja nie mam mikrofonu.
Bo... Aha. A to nie będzie tak słychać?
Może być słabo.
Bo Fabian ma urodziny. osiemnaste. Więc będzie...
W marcu.
Będzie biba.
Czyli, czy nie dość, że go okleimy, to jeszcze mu postawimy tort na dachu.
No. A jeszcze jest w ogóle jakby pomysł, tylko zobaczymy, czy go zrealizujemy. Bo no mamy tą B M K, która jakby zostaje cały czas u nas w szeregach. No to już jest takie nasze dziecko. Chcemy wszystkie auta okleić jakby w barwach docelowych Mini, nie? Czyli szykujemy projekt na Mini, ale chcemy kontynuować go też na innych samochodach, żeby to tak tworzyło taką całość, nie?
Aha. Okej.
Czy wiesz, czy pojedziemy gdzieś na trening B M ką, czy yy, jakby chcemy przenieść, tym bardziej, że gdzieś tam jak będziemy jechać, no to będziemy go ciągnąć tam na lawecie busem, więc chcę busa też okleić, żeby to tak tworzyło taką, taką jedną całość.
I do lewej trochę, jakbyś mógł. O, dobra. No i jest nasz.
Jest nasz. I niech służy, i niech wygrywa. Także co mogę Ci życzyć? Życzę, żeby wygrywał.
To jeszcze do, do wygrywania dużo, e, pewnie jeszcze się spotkamy, bo i tak, e, e, co prawda nie dograliśmy tematu silnika, nie wiem, czy będziemy go tutaj wkładać u ciebie, czy silnik...
Nie, silnik wyślemy do Ciebie.
Postaramy się to do końca roku wszystko fajnie spiąć.
No, jak mogę zasugerować? Wrzucajcie zawieszenie, wrzucajcie zbiornik, o, oklejajcie go w szyby, tak żeby on już, tak żeby, żeby tylko wjechała jednostka napędowa i...
No szyby to już jakby też dla, dla samych, tak, dla samych, dla samego nawet takiego transportu i tak dalej, więc już go pozamykamy. Rozumiem, że teraz jak nawet podepniemy akumulator, to szyby sobie zamkniemy i wszystko będzie, będzie bangrać.
Tak, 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 oczywiście. To, to musi działać.
No dobra, Radziu, dziękujemy.
Dokładnie. Powodzenia, trzymajcie się. Jeszcze raz, niech wygrywa.
Musi.
Musi.
Taki jest zamysł, cel, plan.
Dokładnie.
Musimy dopiąć swego.
Powodzenia, trzymajcie się, cześć.